Siemanko. To będzie krótki raport odnośnie tego, jak poszedł start ligi i dlaczego znowu gram tą Devourą głupią, bo co można innego grać, ten znowu to samo, nie? No, zacząłem sobie Devourą, o wiele lepiej się zaczęło niż w poprzednim sezonie. W poprzednim sezonie było to mega rough, więc stwierdziłem, że będę levelował inaczej. Pokrótce opiszę, jak wyglądało levelowanie i przejdę do gearu, który miałem wtedy i który mam teraz. I jak mi się udało to pullnąć wszystko i jakie są cele i zmiany w buildzie. W sumie zmiana jest jedna lekka i pokażę na koniec jeszcze drzewko, jak moje wygląda. No to może zaczniemy od tego, że pokażę, jak przechodziłem przez akty. W aktach zacząłem mułem w pierwszym akcie na Scionie, po to, żeby zdobyć lepsze sokety. Szukałem Blue Blue Green, wziąłem Stormblast Minda, przepchałem się do czwartego levela, po czwartym levelu wziąłem Orb of Storma, Onslaught i Frostbomba. Połączyłem i do tego Swift Assembly. Z tym dokopałem się do 12 levelu. Na 12 levelu chcecie wziąć Multiple Trap Support, po tym jak wejdziecie do Merveil Caverns i po prostu wziąć Lightning Trapa i tym już pchamy do końca. W drugim akcie Herald of Thunder, Skitterboty, bo one wysadzają te trapy i tam miny i bierzecie tego jeszcze, jak on się nazywa, Wave of Conviction dla Exposure'a, trzeci akt Conductivity i ewentualnie Elemental Resistance Aura. Clarity możecie wziąć też z pierwszego aktu i levelować do piątego, siódmego poziomu, coś koło tego i przestajecie dalej, bo potrzebujecie many. No i co? Później już nic. Nic. W szóstym akcie wyczyściłem plażę i po prostu kupiłem dwie bronie, żeby levelować cztery zielone sokety i dwa niebieskie, jeżeli się nie mylę. No i na offhandzie levelujemy to, co będzie w łuku, to jest ważne. I expimy aż do aktu, lecimy aż do aktu Blue Aqueduct, w sensie akt dziewiąty. W tym momencie możemy się zatrzymać, cofnąć się, zrobić laby i takie tam. Albo iść do Heista od razu. I ja przesiedziałem na Blue Aqueductie do 60 levela i za każdym razem, jak wbiłem level, to szedłem do Heista, żeby kupić kontrakty, bo miałem trochę szansów. Potem jak miałem już 15 kontraktów, po prostu poszedłem do Heista i latałem Endless Heist z down levelingiem, ale nie down levelowałem się, po prostu biłem level cały czas aż do levela 70, przy czym robiłem małe stopki, bo w momencie, w którym mogłem zrobić Devourę, to zrobiłem Devourę po prostu. Ja chciałem ASAP to zasetapować. I było to trochę rough, ale zanim to pokażę, to przejdę jeszcze do PoBa na 5 sekund. W PoBie chciałem tylko pokazać. Czerwone nody to są te, których definitywnie w sensie nie brałem, a zielone to są te, które wziąłem po to, żeby leveling był smooth bardziej. I regretnąłem to za regrety, które wydropiłem w heiście i dostałem z fabuły, plus wyczyściłem dwie dodatkowe lokacje z fabuły, to daje wam cztery regrety, to jest praktycznie 4C za darmo na ziemi, także Oczywiście zrobiłem to później, razem z labami, z trialami, dwa triale ominąłem. No to bierzecie spell damage, bierzecie lightning damage tu, później lewa strona, 5 punktów do tego miejsca, to jest życie duże, zawsze to pomaga. Później zrównoważona dieta, dajemy damage, bierzemy elemental resistance damage, mamy resy, mamy damage, mamy życie. Później góra, jak brakuje dexterity, to można wziąć to, Jade Amulet wystarczył. Bierzemy Ele Overload i bierzemy Lightning Damage from No Crit is Lucky, to jest synergia. Po prostu jak walicie Lightning skillem, to jak krytniecie, to dostajecie more damage, a nigdy nie możecie zadać dodatkowych obrażeń ani ailmentu nałożyć za pomocą kryta. Ale wasz crit damage z Lightningu zawsze jest lucky, nie? W drugim akcie na sam koniec zróbcie sobie wandy z topaz ringami, które są rare, alternation i blue wandami. I to razem jak złączycie, to gluty dają wam damage i macie lightning damage. Oczywiście lightning, a jak dostanie +1 lightning gdzieś, to lepsze jest, nie? No i na koniec tam gdzieś w akcie szóstym możecie to sobie wziąć, bo to jest 50 elemental damage za 4 punkty. Jak czujecie, że brakuje wam damage'u, po prostu ja to zostawiłem sobie w razie czego. Chyba wziąłem to, nie jestem pewien, wydaje mi się, że wziąłem, ale nie brałem Jewel Socketa. I jak dojdziecie do tego miejsca i będziecie szli, to lewa strona jest jeszcze ok, bo to te aura efekty tutaj i reservation umożliwiają wam włożenie aury na resy tej śmiesznej i zostaje wam tam jakieś marne 50 many, ja miałem Enduring Mana Flaska, więc było git z Clarity i po prostu na końcówce many ciśniecie i tak fajnie jest, nie? Ale jak weźmiecie to i życie, to praktycznie rzecz biorąc, idąc w prawą stronę, macie jeden klaster z życiem i później uuu, ścieżka zdrowia, nic tu nie ma poza inteligencją. Dopiero pierwsze życie jest tu, a tu są jakieś resy, także jakbyście naprawdę chcieli, to i wam brakuje damage'a, możecie wziąć, tu jest klaster pod, gdzie to jest? Gdzie się schowałeś, klasterze? Tu jest pod cooldown recovery rate, o, na trapach, to pozwala wam chyba, to nie jest throwing speed, ale coś tam daje. Maestrię możecie wziąć, możecie kombinować. Ja zrobiłem tak, jak mówiłem, i tyle. I swapa zrobiłem w momencie, w którym byłem na Blue Aqueduccie. Poszedłem machnąć szybko dwa laby dla Withering Presence'a, to jest 60 KS Resa i dobijając level, jak wypełniłem cały ten klaster, to macie na tyle resa, że jesteście w stanie Devourę tak sobie ubrać z czapy. Chyba potrzebujecie 10 resa gdzieś na gizie, to jest śmieszne, więc taka ilość KS resa to nie ma żadnego problemu. No i w momencie, w którym już Devoura była postawiona i miałem łuk, to poszedłem zabić przed Kitavą. Nie zabijałem Kitawy, tylko zrobiłem do końca fabułę i wziąłem Profane Blooma z ostatniego laba, nie? Także zrobiliśmy Innocence'a z Barona i się wstrzymujemy z zabiciem Kitawy po prostu, nie? No i jak zrobiłem to, to już przejdę do może gry. W grze to wygląda w taki sposób, że w momencie, w którym to zrobiłem, to już leciałem Endless Haste do levela 70, później się downlevelowałem o jeden level, zrobiłem tak 5 albo 10 razy. W haście łącznie spędziłem 2 godziny, kurczę, farmiąc to, po czym wyruszyłem w podróż na mapy. Do tego momentu, w którym to zrobiłem, miałem już 6-socketowego Death Oath z jednym dodatkowym czerwonym socketem zamiast niebieskiego. W tym miejscu Arrogance Support wszedł, on też daje do aury bonus. Dodatkowo miałem zamiast jednego Obliteration Wanda, Zeal Amplifier Shield. Reszta to były rary, scuffed jak ciul, ale jakoś dałem radę. I do tego Forbidden Taste. I tu ciekawostka, udało mi się skrafcić te cluster jewele w momencie, w którym jeszcze byłem tam, podczas gdy ludzie wydropili je na mapach, ci pierwsi, bo area damage nikt nie szuka takich. I to jest 70, przepraszam, 68 item level musicie mieć na tych jewelach, żeby zacząć w nich szukać. Trafiłem, mega farta miałem, bo trafiłem te nody, które chciałem w ciągu bodajże na jeden klaster poszło 60 altów, to jest na luzie taka ilość, że jesteście w stanie to z haste'a wyciągnąć, sprzedając po prostu śmietnik, który identyfikowaliście, żeby znaleźć dla siebie rary. Większość używacie do KS recepty do momentu, w którym wasz slot nie jest już dobry, na przykład ring, nie? Także to jest mega wygodne w tym, że się siedzi tam i się tych rarów szuka. Na mapie jak się wychodzi, to jest mega przyjemnie. No i co? Assert Dominance, Vast Power dwa razy. I do tego Born of Chaos na tych, nawet ich nie regalnąłem do dzisiaj, także mam dwa takie. Trzeci jest unnecessary, no i Xibaqua by się przydał, co nie? No to poza tym znalazłem Corrupted Blood Immunity na Jewelku, tanio, 2C zapłaciłem, to był jeszcze pierwszy dzień. Tego kupiłem zaraz na następny dzień, bo miałem odłożone jakieś pieniądze w razie czego, żeby snajpić itemy i żeby robić jakieś tam flipy może, czy coś takiego. Gość miał nawet już Corrupta z Area of Effect BK Stypa. Malevolence 25C za niego zapłaciłem, także Bleed Immunity od dnia drugiego, Poggers. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o drzewo, to jest chyba wszystko. Jeżeli chodzi o gear, to kolor zmieniłem, bo koledze siadł craft na Harvestie i sobie zmieniłem to. Buty mam trochę lepsze już teraz, nie jakieś super kozaki, ale sandały Mojżesza. Pas ok, jakiś jewel tutaj, 2% movement speed i życie i resy. Mamy tutaj Despair on hit i życie, to jest wszystko, co te rękawice swoją reprezentują. Badge of Brotherhooda kupiłem actually, jak zrobiłem laba Uber. Zrobiłem go z kolegą, kolega akurat po prostu zabijał Izaro, przeszliśmy go razem. Jakby badge kosztował 1,5 exa, Anointment kosztował 50C, w sensie trzeba Golden Oila kupić, a Enchant w labie mi siadł na Tornado Shota plus jeden projectile, ale nie miałem hełmu żadnego, więc użyłem Gula. To jest taki hełm, co daje Lesser Shrine. I actually, no, not bad, ale nie something super amazing. To jest dobre, jak chcecie clear speed mieć tam. Ten hełm jest nawet fajny, ciekawy, ale nie jest to best in slot do większości buildów. Większość buildów ma jakąś fajną, fajny hełm, który mega pasuje do buildu, nie? Albo coś tam. Więc no. I Zeal Amplifier jest taka tarcza, jeszcze mógłbym pokazać. Bardzo fajna. Chciałem jej używać na start, bo miała więcej życia dawała i daje też AOE dodatkowe, ale to jest recently, musisz zabić, takie tam. No. Także flaszki, Blood of the Karui. Tutaj nie chcemy quality na tej. Take when Savage Hit, Savage Hit, Ignite Immunity i when Ignited, Movement Speed i zwiększony Movement Speed, Blood of the Karui bez niczego. I teraz jak macie te flaszki, to dodatkowo mogę wam powiedzieć, że Jak wejdziecie sobie w Pantheon i zobaczycie, to zrobiłem już souly wszystkie. Dlaczego? Bo Cannot Be Frozen to jest bodajże tier 5 albo 10 mapa. Zrobiłem to ASAP, jak tylko mogłem. Mega przydatne. Nie muszę mieć tego w butach. Effect of Chill, ok, było spoko. 15 tier mapę zrobiłem, mając 80 level chyba. Stun and Block Recovery też łatwo, to jest 5 tier mapa, to jest 5, 10, 15, jeżeli się nie mylę, w tych soulach dużych. Tu jest Garukhan, 60% Effect of Shock zmniejszony i Maim, Blind mnie nie obchodzi. Cannot be Maimed to slowuje, ale muszę to chyba wymienić na Aberatha, bo Abberath daje Unaffected by Burning Ground, jak tylko zrobicie tego Earth Scorchera. I to jest jedyna rzecz, która mnie bije aktualnie, bo tak, Poison, whatever, Stun, mam tutaj, że mogą mnie odstunować za chwilę. Frozen nie mogę być, Chill połowa tylko działa, Ignite na flaszce i flaszka jest Onslaught, można by było co innego wrzucić. Physical Damage Mitigation mam, jestem Bleed Immunity, mam Corrupted Blood Immunity na Jewelu, mam Chaos Resa, jak jeszcze zdobędę Xibaqua, to Elemental Damage wciągam jako Chaos. Jaki element tam został? Shock? No Shocka mam 60% Avoida. Shock jest takim cichym zabójcą, jak nie wiecie. Czasami jak was coś zone-shotuje, to przez to, że mieliście szoka na sobie i inny damage wam wklepał po tym. Także nie, że musicie lightningiem dostać. No to jest wszystko. Jakby mamy odporność na one-shoty dość mocne, mimo że jest tylko prawie 4K HP, to build jest w miarę tanky. Ja robię cały content w grze poza bossowaniem, bo nie bossuję. W sensie zabijam bossy na mapach, ale nie robię tych jakichś exaltów i takie tam. Koledzy robili. Naprawdę fajne są te bossy, ale są mega proste i nawet łatwe do zrobienia. Nie zdziwiłbym się, jakbym Death Aurą zrobił za dzień albo dwa, bo będę potrzebował zrobić, a nikogo nie będzie w pobliżu. Także no, Temporal Chains permanently dookoła nas, AOE jest dużo. Zastanawiałem się, czy nie swapnąć tu trochę, żeby tu więcej AOE wziąć, ale jest git w tym setupie, który jest. Ja czuję to naprawdę, że mogę one-shotować legiony. Ostatnią rzeczą, którą będę chciał zrobić, to jest wpierdzielić klaster. I pokazuję już klaster, jaki mam na myśli. A, nie mówiłem jeszcze, sflexować się chciałem z łukiem. Łuk kupiłem za 10C z plus 2. Tak, <laughs> Kiris tu jeszcze jest do dzisiaj, bo potrzebuję Dexterity, żeby go nosić. Ciekawostka, jak ściągnę Death Aura albo łuk, to nie mogę jednego i drugiego założyć. To jest masakra. Patologia taka, że ja pierdzielę. No, plus 2 łuk. Miał ciulowe kolory i był six linkiem, był corrupted. 10C zapłaciłem za niego, będąc w hejście, i go przekolorowałem za pomocą 8 Vaal Orbów i 8 chromatików, bo szukałem jednego blue i liczyłem, że drugi siądzie, i siadł za dwom drugim razem. No to tyle, nie? Macie. Corrupta od razu, pierwszy lepszy Despair on hit, to najlepiej kupić, żeby miało dużo życia i bo naprawdę nic nie zapłacicie. Ja zapłaciłem 5 albo 10 za te rękawice, także to wszystko w momencie, w którym snajpiłem sobie, miałem wszystko w zakładkach. Mogę gdzieś tam zamieścić, jak ktoś będzie chciał wysłać. Fajna sprawa na start ligi. No nie, bo będziecie konkurować, to sami sobie zróbcie chociaż. <laughs> No, także mam jeszcze plus jeden power charge, bo ostatnio to zrobiłem. To tyle w sumie. Panteon to ostatnie dwie rzeczy, to jest potencjał na ulepszenie buildu. Jeszcze tylko pokażę Na start, tu mamy rzeczy. Zeal Amplifier, ta tarcza. Można tu zdobyć, oczywiście widzimy, że tu jest życie, spell damage nas nie obchodzi, Energy Shield nas nie obchodzi, Area of Effect, ten Zealot Oath naprawdę wkurza, to mogłoby tego nie być na tarczy, plus jeden Area of Effect za każde 50, ale to nie jest permanently, bo jakby dostajemy to na killach i powiedzmy, że będziemy mieli połowę zawsze, tak? Średnio będziemy mieli połowę, tak? To jest 25 AOE. To na Obliteration będzie mam 20% Explo, nie mam życia, a mam 20% AOE, które jest zawsze. Więc IMO lepsze to jest to, co tam jest, ale w niektórych sytuacjach naprawdę można było wykręcić duże AOE. I plus macie physical damage from hits taken as chaos damage, to jest mega dobra statystyka. To w połączeniu z modem, który możecie znaleźć, możecie skrafcić na hełmie, że taken as fire, i jeżeli się nie mylę, Warlord też to ma, możecie osiągnąć dość dużo taken as fire, do tego macie dużo armora i macie endurance charge. Physical damage mitigation naprawdę jest solidne tutaj, w takim wypadku i te EHP można osiągnąć porównywalne do tego, co mamy na elemental damage, czyli jakieś 40-60 koła EHP versus physical damage przy hitach, kurczę, po 5-10 tysięcy, coś takiego, także to jest spoko, nie? Można całkiem dobrze tutaj wyjść z tym. Jest dość tanky ten build. Dobra, a teraz odnośnie idei, którą mam w głowie i jest ona dość śmieszna, to jest Black Flame Ring. Pozwala nam, zaraz wyjaśnię, jak to do końca działa, ale w wielkim skrócie każdy damage może tam ignite'nąć, jak jesteście elementalistką, tak? I teraz mamy te nowe jewele, które pozwalają nam wziąć elementalistki ten ignite właśnie. Każdy damage może zignite'ować, mamy, że moje hity zawsze ignite'ują i bierzemy Black Flame'a, mój Ignite bije Chaos Damage, jeżeli ktoś tego nie wie. No i Ring poza tym ma Fire Resy, Chaos Resy i Fire Damage over Time Multi, tak? Ale nasze Ignite trwają połowę duracji. Normalnie Ignite trwa 4 sekundy, to będzie nam trwał 2 sekundy. Ignite na sekundę bije, jeżeli się nie mylę, 100% tego, co hit uderzył, ale mogę się mylić. Możemy to za chwilę sprawdzić. W międzyczasie będę tego szukał. I piszemy Ignite PoE. I teraz motyw jest taki, że nasze eksplozje naprawdę mocno biją, jeżeli mamy cluster jewele pod to, więc jak wpierdzielimy dwie takie połówki, dwie takie łupiny i weźmiemy tą klasę postaci, to jest 50% of base damage, base fire damage per second. Ale oni to zmienili w poprzedniej lidze, więc także wydaje mi się, że to więcej teraz bije, nie? No, mniejsza o to. Oni coś tam pozmieniali ostatnio z tym, to więc nie będziemy tu kombinować. No co mogę powiedzieć? Plan jest taki, że zdobędę dwie połówki. W tym momencie 6 exa musiałbym za zestaw zapłacić, z tego co pamiętam. Założę Black Flame, jak będzie dało się to zrobić. I liczymy na to, że rary będą się dopalać dzięki temu. Fajna jest sprawa. A tu to, że ten damage, który zadajemy z Ignite'a, jest Chaos, wpływa na niego Chaos.multi, wpływa na niego od naszej strony Chaos.multi i, so, przepraszam, Chaos.multi na to nie wpływa, wpływa na to .multi i Fire.multi. Ten damage cały czas jest traktowany, jakbyśmy zadali Fire damage. Mimo że zadaliśmy jakby go za pomocą innego damage'u, Chaosu, to on dalej zadaje Fire damage over time.
Do momentu, w którym nie są przeliczone te wszystkie rzeczy, czyli wszystkie buffy to są pod fire i w momencie, w którym wejdzie na przeciwnika, dopiero wtedy zadaje chaos damage, więc debuffy na przeciwniku najlepiej są te, które działają na chaos, czyli na przykład Witcher albo Despair Curse. Więc damage, który przeciwnik wciąga, będzie chaosem, a ja mam Despair cały czas dookoła, żyć nie umierać. Jedyne, co jest downside'em, to Chaos dot Multi tego nie skaluje, więc jeżeli mam to gdzieś w buildzie, to to nie pomoże. Ale ogólnie rzecz biorąc powinno być tak, że jeżeli rare jakiś przeżyje gdzieś tam z Legionu czy coś, to się dopali zaraz w 2 sekundy i może zdelayuje, to jest też mega fajna sytuacja, może delaynie tą swoją, jakby to powiedzieć, tą swoją eksplozję odroczy na później i dzięki temu schainuje następną jakąś paczkę, która będzie biegła w moją stronę, bo akurat goście mieli jakiegoś immuna albo coś takiego, to jest spoko. Także tak to będzie wyglądało. Co poza tym? Drzewko Atlasu, tak? No to w tym momencie mamy 72 tego, nie zrobiłem żadnego z tych, jedna mapa. Naprawdę podobają mi się misje Kiraka, są o wiele tak z 4 razy lepsze niż Zany na luzie. Wziąłem esencję na start, będę chciał z tego wyjść, bo to mi się za bardzo nie podoba. Te dwa klastery wziąłem, żeby mieć map sustain i naprawdę dobrze to działa. W połączeniu z Harbingera mapami, które sobie tam kilka odpaliłem. Naprawdę dobry sustain mam, po prostu poprzerabiałem mapy, które już miałem zrobione, na takie, których nie miałem i użyłem ich Harbinger mapy Elo Benz. Boxy są dobre, nie szedłbym na pewno w shriny, jakby ten jeden shrine dużo nie robi. Harbingery są jedną z najfajniejszych rzeczy, którą wziąłem i Corrupted Strongboxy są mega fajne. Nie wiem, jak te Secret Operations, jednego Skaraba na razie wydropiłem. No i co? I poza tym to jest tak, że wziąłem tutaj Harbingery i wziąłem tą nodę. Nie polecam, nie działa to ani na Synthesis mapy, ani na Harbinger mapy, jedynie na mapy, które się znajdują na Atlasie to będzie działać. Pozdrawiam Formalinę, 1x dla Ciebie <laughs> za to, zakład mieliśmy. No i co? Tak poza tym, plan jest mój taki, że będę ładował wszystko w rytual, aż dojdę gdzieś do tej strony i weźmiemy sobie tutaj to, żeby z map bossów leciały dodatkowe te, będę maperem, dodatkowy sextans, rytual na dole, delirium i oprócz tego, jeżeli zostaną mi jakieś pointy, to właduję to tutaj do Emblematic. Weźmiemy tutaj sobie Templar i Maraketh bodajże Army i 6% Emblematica tu i tutaj jest bodajże 0,2 i 0,2, to jest 1% łącznie. Generałów nie będę brał, chociaż może wezmę, zobaczymy. Warhorda też mógłbym wziąć, ale całość polega na tym, że chcę skarabów używać do tego i tak to robić, więc będę miał wyrąbane, nie? No i co? I to wszystko w sumie. Jeszcze coś? Nie, chyba. Myślę, że wyczerpałem temat. Chciałem coś jeszcze wziąć tutaj? Chyba nie. Tam z Delirium nie będę się spuszczał, bo to straightforward, są nody tak samo z tym. No, to by było na tyle. Nic. Gdyby ktoś był świrem i chciał tym zaczynać w tej lidze, w tym momencie, to Czy ja to polecam? Raczej nie. Devoura zwykła jest lepsza, nie? W sensie możecie zrobić, a to, co ja robię, to jest jakaś abominacja i tam, ale jest mega fun. Jeżeli chcecie autobombera, który nie jest zbyt drogi, to jest zarąbiście. Następny upgrade mój w buildzie aktualnie to będzie Glorious Vanity, na to muszę wydać, a później po prostu ulepszenie łuku i Awakened Gemy. Mi się wydaje, że najpierw Awakened Gemy, później ulepszanie łuku, nie? No nic. Na razie, chłopaki, i trzymajcie się za ptaki, nie? Powodzenia życzę, dużo egzaltów. Elo, Benz.